Siema, siema. Ten vlog będzie trochę inny, ponieważ pogadam sobie i polatam, ale nie polatam F P V. Witam Was w nowym rodzaju odcinków, które niekoniecznie będą dotyczyły F P V. Pewnie trochę dziwnie gadam, dlatego że jestem, e, w górach i jest tu zimno. A jak jest zimno, to mi mordka zmarzła. No i niestety będziecie musieli patrzeć na moją zmarzniętą mordkę i niewyraźne gadanie. Dosłownie tam, gdzie jest słońce, tam jest giewont, bo jesteśmy w Zakopanem. Temperatura minus dwa, jak wyszło słońce, wydaje się, że jest plus pięć. Dzisiaj pogadamy sobie o lataniu na zimnie. Ilekroć latacie na zimnie, trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, takich związanych z dronem, czyli wasza bateria bardzo szybko, jeśli jest stara na przykład, zacznie tracić ładunek. A to oznacza, że normalne, powiedzmy, kurde, zimno w uszy, że normalne cztery minuty czy pięć minut w powietrzu, gdy jest zimno, tak powiedzmy już na minusie, minus dwa, minus pięć, może się zmienić w dwie minuty. No i teraz, gdy normalnie robiliśmy sobie drogę, nie wiem, dwa trzy kilometry i było fajnie, no to teraz może się okazać, że już nie wrócimy tym dronem. Więc to radzę mieć na uwadze. Druga rzecz jest taka, że jeśli jesteśmy zwłaszcza w górach, to po jednym albo dwóch lotach, albo jeśli latacie R-em, e, albo jakimkolwiek innym Mavico podobnym, e, dronem, który w powietrzu jest dłużej niż dwie trzy minuty, to może się tak zdarzyć, że jak już wylądujecie, no to na szkle kamery w Mavicu i kamerki sportowej na dronie F P V będzie cienka warstewka wody z powietrza. Tu jest tak, że jeśli jest zimno i przelecicie nad czymś, co jest cieplejsze, to momentalnie na wszystkich szklanych powierzchniach zaczyna się gromadzić cienka warstwa wody. No i niestety to będzie widać na waszych nagraniach, więc jeśli tego nie chcecie mieć, no to albo używacie jakiegoś płynu, który jest tak zwanym odmrażaczem do szyb i on sprawia, że jeśli nawet się jakaś kropla wody pojawi, no to ściek. Albo się z tym godzicie i latacie krótko i co chwilę przecieracie. Kolejna rzecz, to jeśli latacie Mavico podobnymi, e, dronami, no i chcecie zmieniać cokolwiek w ustawieniach, czy to ekspozycję, czy to klatkaż, no to albo robicie to paluchami, albo tego nie robicie i latacie w automacie. Jest też trzecia opcja. Zakładamy rękawiczki, które posiadają te materiały pozwalające na przewodzenie ładunku elektrycznego, przez co możecie używać smartfona, rękawiczki z gripem. No oczywiście jak startujecie Maviciem, no to nie robicie tego ze śniegu, o tutaj ze śniegu, bo to głupie jest, tylko startujecie z ręki. F P V, no z reguły macie ze sobą plecak, więc po prostu kładziecie plecak, one z reguły mają wygumowaną, e, zewnętrzną powierzchnię, nieprzemakalną, tak na przykład jak ma ten, e, dron Guard Pack. E, no i na tym kładziecie, e, drona i z tego startujecie. Oczywiście raczej nie wylądujecie do ręki, przynajmniej jako początkujący dronem F P V, więc ja robię to tak, że podlatuję w miarę blisko. Dron mi wtedy, powiedzmy, że stoi w powietrzu, zdejmuję gogle. No i albo sadzam go delikatnie na plecaku, albo robię tak, że po prostu podlatuję sobie nad rękę, rozbrajam drona i on mi spada do ręki. Nie zawsze się udaje. Jak wam wpadnie śnieg, no to co? No to nic, jeśli macie drona pokrytego P V B, no to będzie w porządku. Chwila, moment, strzepiecie to z drona i tak naprawdę lecicie dalej. Jak nie macie drona pokrytego P V B, no to zimę sobie możecie w zasadzie odpuścić, bo są spore szanse, że posmażycie sobie elektronikę albo stracicie drona, no bo wiecie, jak to będzie. Wylądujecie dronem, który jest niezabezpieczony przed wilgocią, wstrząśniecie dziewięć na dziesięć kropli, ale ta jedna, która was, że tak powiem, będzie kosztować, no to ta, która na przykład zostanie gdzieś na staku albo na E S C, polecicie, zrobicie mocniejszy zwrot, kropla przeskoczy na jakieś pole, gdzie może zrobić zwarcie, no i macie problem, bo dron wam spada, to może być gdziekolwiek. No i jak macie bazera, zakładając, że nie dojdzie do zwarcia, które załatwi bazera, bo tak też, też tak widziałem, że bywało, wtedy w ogóle nie ma szans według mnie znaleźć drona, jeśli latacie w takich warunkach jak tutaj. No. Śnieg, wysokie drzewa, nie znacie za bardzo terenu, nie wiecie za bardzo, gdzie byliście, czasami nie macie D V R-a, to bez bazera, no to game over tak naprawdę. No ale dobra, nie dramatyzujmy, bo nie każdy to lubi, chociaż ja lubię dobre dramaty, no ale nieważne. Ważne jest to, że jeśli chcecie latać zimą, używacie P V B, żeby pokryć całą elektronikę i naprawdę mam na myśli całą elektronikę. Nie bądźcie skąpi, dajcie dużo tego P V B, wysmarujcie sobie całą elektronikę dokładnie, tam gdzie przechodzą jakiekolwiek ładunki, to musi być wysmarowane. Oczywiście nie mówię, żebyście po płytce smarowali, bo to jest głupie, ale smarujcie tam, gdzie jest jakikolwiek komponent elektroniczny, pola lutownicze, no to musicie po prostu sobie ogarnąć, bo bez tego to będzie słabo. Natomiast jeśli przyjedziecie do Zakopanego, to musicie wiedzieć, że w mieście w zasadzie całym, tam jest chyba miejsce, gdzie jest jakiś areszt czy coś takiego, czy jakaś policja, tam nie można latać, a jest szpital, bo koło szpitala też nie można latać, bo tam jest lądowisko dla helikopterów. Cała reszta miasta jest w zasadzie hulaj dusza, piekła nie ma. Natomiast idziecie sobie pod Wielką Krokiew i jest problem, bo tam nie można latać. Jak sobie spojrzycie na dron radara, to tak mniej więcej na wysokości, e, połowy, e, Wielkiej Krokwi zaczyna się park. No i latanie w parku, jak was złapią, dziesięć koła. Zgoda, żebyście latali w parku? Podobno też dziesięć koła. Teraz może się zacząć zastanawiać, skoro zgoda i kara jest tyle samo, to w zasadzie co? Latamy, jak nas złapią, zapłacimy. Ale to wiecie, takie samo latanie, żeby sobie polatać, to jest bez sensu. No co, zrobicie sobie dwa zdjęcia, jakiś filmik i, i Nic z tego nie będzie. Jeśli macie jakieś zlecenie i tak naprawdę ma to sens, no to wtedy występujecie o zgodę. Zleceniodawca opłaca wam karę łamaną przez zgodę. No i latacie i wtedy tak naprawdę macie z tego biznes, ale inaczej to on się trzymał z dala od wszelkich parków narodowych w Polsce. Wystawią mandat, który wam kiedyś prędzej czy później ktoś zwindykuje i będzie niefajnie. Oczywiście wiem, też bym chciał sobie pójść na Morskie Oko, odpalić tam Mavica, ale jak nie można, to nie można. Jest cała masa innych miejsc, które możemy sobie zobaczyć, gdzie możemy sobie polatać, więc trzymajcie się z dala od takich, gdzie może być to bardzo, bardzo kosztowne. O, a widzicie to? W ogóle nie widzicie, nie? Tu są takie drzewa. O, one są poprzewracane. Ktoś mi powiedział, że to właśnie od halnego, że tak mocno wiało, że powyrywało takie siedemdziesięcio-osiemdziesięcioletnie drzewa. No to musiało grubo tutaj wiać. I to jest kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Jak jesteście w górach, latacie dronem, tutaj warunki zmieniają się bardzo szybko. I pogoda jest dość nieprzewidywalna. No, lat-, zaczynałem latać, jak było mega pochmurno i tak bym powiedział dość mocno smutno. A teraz jest po prostu pięknie. No, co prawda już gór w ogóle nie widać, bo jest tyle słońca, na nich leży śnieg, więc to wszystko się zamienia w taką fajną, błyszczącą łunę. Ważne jest to, że na przestrzeni dwudziestu minut, czyli tak naprawdę wysiadacie z samochodu, idziecie, robicie dwie, trzy baterie albo jedną na Mavicu i nagle warunki wam się kompletnie zmieniają. Dlatego pamiętajcie, ważne jest, żebyście wzięli filtr N D, bo wasz obraz nie będzie zły, ale no szału nie ma, dupy nie urywa, jak to mówią. No i oczywiście, jeśli polecicie gdzieś dalej, może się tak zdarzyć, że wy sobie lecicie, nagle zaczyna wiać mocny wiatr. Przy zboczach gór wieje bardzo często, e, nie wiem czy to halny, czy nie halny, bo góralem nie jestem, natomiast po zachowaniu drona widać, że tam jest mocny wiatr i tak naprawdę powinniście albo lądować, a najlepiej się po prostu obrócić tyłem do tego wiatru, żeby was jeszcze pchnął i wracać, bo no może być nieciekawie. Ja kiedyś ogrzewałem baterię, trzymając je na desce rozdzielczej samochodu. Świetnie się to sprawdza, baterie mają no powiedzmy ze trzydzieści, tam dwadzieścia parę stopni na pewno, więc jak przychodzicie na latanie, to jeszcze przez godzinę będą w miarę ciepłe i będzie fajnie się na tym latało. Problem się pojawia, jak macie baterię w plecaku, idziecie gdzieś godzinę, w tym czasie wam się te baterie zdążą schłodzić. Zakładacie je do drona, pierwsza dzida w górę, bateria ma takiego saga, że wam dron może spaść. No, to jest taki dodatkowy e, protip. Dobra, słuchajcie, ponieważ jest to kanał, w którym z reguły coś możecie wygrać, tym razem nie będzie inaczej. Do wygrania są silniki T-Motor F sześćdziesiąt, e, Pro trzy, dwa tysiące pięćset K V po cztery S.
Ci sprytni z Was, którzy widzieli dwa albo trzy odcinki temu, wiedzą, że te silniki były już do wygrania. Osoba, która wygrała, nie zgłosiła się, więc daję szansę kolejnej osobie. Tamtej osobie, no cóż, gratulowałem, że wygrała, no ale nie zgłosiła się po silniki, jako że prawa konkursu i natury są takie, że kto pierwszy, ten lepszy. Po dwóch tygodniach nagroda przechodzi do puli i można ją znowu wygrać. Więc piszecie mi, jakie są wasze patenty, żeby latać zimą, w mrozie, gdy leży śnieg. Wszystko, co może się innym przydać. Na pewno jest coś, o czym jeszcze nie wspomniałem. Każdy, kto napisze, weźmie udział w losowaniu. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, trochę przegadanego, ale cóż, tak od dzisiaj będzie. Zapraszam na kolejne. A, jedna ważna sprawa. Te odcinki nie będą pojawiały się co tydzień zimą, ponieważ nie mam czasu ich nagrywać. Zima to u mnie okres wzmożonej pracy, więc muszę się wszystkim zająć. No i pewnie do świąt nic nowego się nie pojawi. Kolejne odcinki to pewnie będą w styczniu, gdy będę latał pomiędzy fajerwerkami. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Cześć!